Cześć, witam Was na naszym kanale w miniserii pod tytułem Przejmij kontrolę, którą realizujemy w ramach programu Bezpieczny Kraków. W każdym z odcinków będziemy rozmawiać z ciekawymi ludźmi, którzy swoim życiem, historią i zebranymi doświadczeniami udowadniają, że niemożliwe nie istnieje, zarażając jednocześnie do życia wypełnionego pasjami. Naszym dzisiejszym gościem jest Mariusz Juszczak, człowiek, który pokonał drogę od jazdy na małej, małomiasteczkowej motorynce do torów i wyścigów motocyklowych. Startował w klasie Superstock sześćset, brał udział w Mistrzostwach Polski oraz Alpe Adria. W sezonie dwa tysiące siedemnastym zdobył tytuł drugiego wicemistrza Polski. Mówiąc jednym zdaniem, gość potrafi jeździć na motocyklu. Podczas tego odcinka porozmawiamy o tym, jak zmieniło się życie Mariusza po wypadku na torze, w którym stracił nogę. Także zapraszam Was serdecznie. Siemanko, cześć.
Siemano.
Słuchaj, e, jak to u Ciebie było z tą motoryzacją? Bo podobno jako dziecko już wykazywałeś e, zainteresowanie w ogóle tym tematem.
A no, zgadza się.
Mm.
E, już w zasadzie odkąd nie pamiętam, e, podobno jak siedziałem na siedzeniu, mówiłem tata brum brum, chciałem, żeby mnie, żebym był wożony.
Mhm.
E, natomiast gdzieś tam świadomie później, już pamiętam w podstawówce robiłem jakieś prezentacje o rajdach, gdzieś mnie do tego ciągnęło, lubiłem wszystko co techniczne, nie wiem, wstawałem rano, żeby śmieciarkę obejrzeć. <laughs> Natomiast, y, natomiast y, jeśli chodzi o wyścigi, to gdzieś tam y, kiedyś mnie tata zabrał na gokarty. Okazało się, że na gokartach mi idzie zadziwiająco dobrze.
Mhm.
Myśleliśmy nawet o rozpoczęciu jakichś startów w gokartach, ale niestety no, odbiliśmy się bardzo szybko od ściany finansowej i nie było mi dane nawet zacząć. No a któregoś dnia mm, tata stwierdził, że a zobacz, tu taka fajna motorynka jest, to, to może kiedyś taką dostaniesz i, no i tak się w końcu stało.
Mhm. Wiem, że to był y, Romet Kadet.
Tak, dokładnie. To był zielony Romet Kadet, jeszcze z taką ramą, dam, damką.
Taki trochę rower, prawda?
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
Cały dzień go naprawialiśmy w garażu, aż w końcu wyjechał i upalałem po sadzie i, i tak się zaczęło.
I stąd potem była decyzja na to, żeby przejść na taką bardziej rywalizacyjną stronę. Właśnie jak, jak ten proces w ogóle przebiega? Bo no motosport to dość ekstremalne hobby, jak wiadomo.
Tak.
E, finansowe to już też powiedziałeś, że to też jest dość obciążające.
Niestety.
No i tutaj musi być w przypadku młodego człowieka zawsze jakiś support z domu. Kto u Ciebie był tą osobą, która powiedziała, dobra, kupimy motor, jedziemy na tor?
No to na pewno jeśli chodzi w ogóle o motocykl, tak jak wspomniałem, to mój tata, natomiast jak chodzi o wyścigi, to wszystko wyszło ode mnie.
Mhm.
Raczej właśnie rodzina nie była za tym, aczkolwiek nie powiedziałbym, że nie dostałem nigdy zakazu kompletnego, ale no nie była jednak rodzina za bardzo za tym, zawsze to jakoś po prostu mnie ciągnęło do rywalizacji, ciężko mi powiedzieć skąd.
Mhm.
Zawsze coś takiego we mnie się działo, że chciałem po prostu rywalizować, czułem, że jestem w tym dobry. No i sam, nie wiem, śledziłem regulaminy P Z M-ów przez internet, śledziłem klasy, szukałem każdej możliwości, żeby po prostu gdzieś tam wystartować i w końcu ją znalazłem.
Mhm. I gdzie to było? Gdzie były takie pierwsze zawody? Gdzie one się odbyły? Gdzie się wybrałeś?
W dwa tysiące trzynastym roku, jak jeszcze nie było za dużo właśnie torów w ogóle w Polsce, pierwszą taką dyscypliną, która przykuła moją uwagę, była gymkhana, gymkhana, która polega po prostu na zjeździe zręcznościowym między pachołkami.
Mhm.
No i historia była dosyć śmieszna, bo napisała do mnie organizatorka z zawodów ogólnopolskich, które się odbywają w Szczecinie.
O!
Ja wtedy miałem lat siedemnaście, więc nie miałem żadnego samochodu, nic. No i wybrałem się tam pociągiem, bez motocykla, tylko z kombinezonem. No i ta organizatorka była tak pod takim wrażeniem, że udostępniła mi swój motocykl na całe zawody i tam mi się udało zająć dosyć wysokie miejsca, więc no tak się zaczęło.
Czyli ewidentnie wykazywałeś zdolności w tym kierunku, a powiedz mi, jakbyś miał tak y, y, ocenić z perspektywy lat wstecz, jaki to czynnik jest, że, że tak dobrze ci szło? Od czego to zależało?
E, fu, <laughs> ciężko stwierdzić, ciężko mi powiedzieć. E, Wydaje mi się, że zawsze lubiłem jakieś aktywności fizyczne, zręcznościowe, sportowe. Nie wiem, zawsze pamiętam, jak się grało w, jak to się nazywa, w zbijaka, to ja lubiłem unikać tych piłek i tak dalej, więc wydaje mi się, że mój tata też jako kierowca zawodowy zawsze lubił mi pokazywać, nie wiem, jak działają urządzenia, jak czymś sterować, jak coś robić.
Mhm.
I, no i stąd się to wzięło, że po prostu od młodego wieku byłem taki, powiedzmy, instruowany do różnych rzeczy, nie wiem, jakieś tam prowadzenie traktora, tego typu rzeczy.
Mhm, mhm.
I może to trochę zaprocentowało.
Mhm. Czyli byłeś ogólnie na takiej dobrej drodze do tego, żeby twoja kariera w motosporcie no, piła się w górę, bo były też zawody, były też, był też tytuł drugiego wicemistrza Polski.
Tak.
No i jeździłeś też na różnych torach w Europie, prawda?
Tak, zgadza się.
I przejdźmy teraz do tego wydarzenia, które miało miejsce dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co się wtedy wydarzyło?
No, w, podczas pierwszej rundy wyścigowej, wyścigowych mistrzostw, motocyklowych Mistrzostw Polski na Slovakia Ringu, no niestety podczas pierwszego okrążenia, w pierwszym zakręcie, no tam startowałem chyba z ósmej pozycji, wylądowałem na drugim miejscu, mówię, no nie mogę odpuścić, bo wiem, że ten pierwszy zawodnik jest szybszy od nas o około sekundę i on odskoczy, więc jeśli chcę go mieć, to muszę go przytrzymać.
Mhm. Mhm.
No i pierwszy zakręt troszeczkę przestrzeliłem, spadając z tak zwanego betonka, który ma tam, ja wiem, dwa trzy centymetry wysokości i wracając z powrotem na tor, Niestety stało się coś, co dzieje się, jak się czasami wjedzie na krawężnik przednim kołem na rowerze, prawda?
Mhm.
No nie wjedziemy na krawężnik, tylko się koło uślizgnie i się przewróci. No i tak się stało właśnie u mnie. Z prostego motocykla po prostu spadłem pod niego. Niestety również w tak pechowy sposób, że pomijając, że taka sytuacja mi się zdarzyła pięć razy podczas wcześniejszych dni treningowych i, i normalnie przejechałem, tym razem się położyłem i jeszcze motocykl poszedł wzdłuż toru, a ja kompletnie w poprzek, a za mną było dwadzieścia pięć innych motocykli, więc jak już w momencie, jak się położyłem na asfalcie, mówię, no to teraz tylko, żeby ktoś we mnie nie uderzył.
Mhm.
No i niestety uderzył.
Mhm. I jakie były konsekwencje właśnie tego wszystkiego?
Później już. No niestety widziałem, że noga jest złamana, mogłem sobie nogę przytulić do siebie.
Mhm.
Nie straciłem przytomności, no co mi niestety można powiedzieć, że nie pomogło, bo mm, niestety akcja ratunkowa się dosyć mocno przedłużała. Dopiero po, byłem wożony po szpitalach i w pewnym momencie w karetce straciłem przytomność, obudziłem się miesiąc później już bez nogi i tak naprawdę nie zszokowała mnie tak bardzo wiadomość, że nie mam nogi, bo gdzieś tam widząc jej stan się na to szykowałem, ale to, że miesiąc spałem i potem to, co się dowiedziałem, co się działo, to, no, to no zdecydowanie nie byłem na to przygotowany.
Mhm. No pewnie. To ciężko się na coś takiego, myślę, przygotować. E, ale powiedz mi teraz w takim razie, jak to, jak to yy, dla ciebie, jakie to była sytuacja w momencie, kiedy no jednak dowiedziałeś się, że nogi już nie masz, no i w perspektywie właśnie motosportu.
Mhm. Pamiętam, że zaraz po wypadku, jak jeszcze byłem w ambulatorium, zadzwoniłem do dziewczyny i jej obiecałem, że skończę z tym, jeżeli to się okaże poważnym wypadkiem. Natomiast nie spodziewałem się naprawdę, że, że nikt się chyba nie spodziewał, że będzie aż tak ciężko.
Mhm.
Natomiast teraz sytuacja jest taka, że ja sobie też obiecam, bo już, już się śmiałem, że nawet po prostu w ogóle odzew środowiska był tak niesamowity, że śmiałem się, że choćbym nie chciał, to mnie siłą wsadzą na ten motocykl prędzej czy później. <laughs> Natomiast obiecałem sobie, że po prostu nie wrócę do wyścigów, ale na tor mam na myśli, mam nadzieję jeszcze zawitać.
Mhm. Mhm. A jak wyglądał ten proces rekonwalescencji? I, i jak długo to trwało tak naprawdę?
Proces rekonwalescencji można powiedzieć, że trwa nadal, ponieważ oprócz mojej prawej nogi ucierpiała dość mocno moja lewa noga, praktycznie bardzo mocno straciłem mięśnie i dopiero w tym roku w marcu, czyli na półtorej roku po wypadku, zacząłem na przykład normalnie schodzić po schodach, co powinno po, ludzie po amputacji, powiedzmy po chwilę po otrzymaniu protezy, jeżeli są młodzi, zdrowi, są w stanie chodzić po schodach.
Mhm.
Mi to zajęło półtorej roku, bo miałem tak słabą lewą nogę, że nie byłem w stanie tego półschodka stabilnie niżej zejść, prawda?
Mhm.
Więc tak jak mówię, ten proces rekonwalescencji jeszcze trwa, aczkolwiek największym takim punktem zwrotnym zdecydowanie było po prostu możliwość pójścia bez kul, bez niczego. Tutaj odpowiedni dobór protezy jest bardzo ważny i to jest w ogóle osobny temat właśnie protezy, te sprawy, aczkolwiek to był na pewno punkt zwrotny, jak zacząłem po prostu móc normalnie, bez problemu sobie chodzić.
Mhm. Tak. No i teraz sytuacja jest taka, że dzięki tej protezie Jeździsz na motocyklu.
Tak, zgadza się.
Bo to przed chwilą w przebitkach pewnie też będziemy widzieć.
E... <laughs> Zgadza się, zgadza się.
I jesteś na torze.
Yy, ogólnie tak. Yy, mam, mam to szczęście, że yy, mam możliwość posiadania yy, praktycznie najlepszej protezy na rynku.
Mhm.
Yy, ona też, no to niestety jest wada, że kosztuje bardzo dużo kupy pieniędzy, bo to jest kilkaset tysięcy złotych i to nie starcza na całe życie.
Mhm.
Yy, muszę o tym wspomnieć. E, aczkolwiek e, ona właśnie daje mi takie poczucie pewności, że mm, w ogóle lekkość chodzenia jest dużo przyjemniejsza i również właśnie mogę, e, jest łatwiej mi z nią e, powiedzmy jeździć na motocyklu z tego względu, że mam większe zaufanie do tego, że ona się wyprostuje, gdzieś tam się nie potknie, że mogę, że się nie wywrócę opierając się na niej, więc tak, bardzo, bardzo ona pomaga.
Mhm. Jasne. A jak wygląda dzisiaj takie właśnie twoje y, życie z tym motosportem?
Jak wygląda moje życie z motorsportem?
Mhm.
No właśnie to jest ten rok, gdzie, gdzie wracam, gdzie poczułem, że już jestem sprawny w normalnym życiu, żyję jak wcześniej, ale poczułem, że chcę właśnie wrócić do szkoleń, do jazdy.
Mhm. Mhm. Bo tym też się zajmowałeś, y, będąc również zawodnikiem, szkoliłeś.
Dokładnie. Tak, zgadza się.
Mhm.
Zależało mi na tym. Po prostu stało się to tak, że po prostu któregoś dnia ktoś mnie zapytał, czy ja nie poprowadzę szkoleń, żebym go nie poduczył. No i tak, że coraz więcej osób pytało, co stwierdziłem, kurczę, czas się tym zająć.
Mhm.
Wiem, że ludzie tutaj pozytywne opinie dawali, więc jest to naprawdę bardzo przyjemne uczucie, kiedy kogoś szkolisz i widzisz, jak on się poprawia i jest ci za to wdzięczny, to jest bardzo super. I dlatego chciałem do tego właśnie, miałem nadzieję, nie byłem tego pewien kompletnie na początku, ale cieszę się, że mogłem do tego wrócić i że do tego wracam.
Mhm. Super. No i to jest bardzo dobry kierunek i myślę, że inspiracja dla bardzo wielu osób, które zmagają się z różnymi problemami i przykład właśnie twój e, daje nadzieję i pokazuje, że można właśnie tą pasją cały czas żyć, bo zakładam, że to się będzie u ciebie coraz bardziej rozwijało ze względu na to, że sprawność prawie w stu procentach wraca.
Tak, zgadza się. Cieszę się właśnie z tego powodu również bardzo. No i obiecuję dać z siebie wszystko i przesuwać właśnie te limity do przodu. Pracuję właśnie nad protezą, która mi umożliwi zręcznościową jazdę po torze, żeby właśnie się nie przejmować, gdzieś tam noga spadnie czy coś.
Mhm.
No i na pewno jeszcze będę o sobie dawał znać.
Super. No to my zachęcamy w takim razie wszystkich widzów naszego kanału do tego, żebyście śledzili kanał Mariusza, a Was zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pizza czy sushi?
Pizza.
Ścigacz czy turystyk?
Ścigacz.
Czarny czy biały?
Czarny.
Miasto czy teren?
Mm, miasto.
Transfogarska czy Nürburgring?
Nürburgring.
Manual czy automat?
Manual.